Hej kochani, witam Was dzisiaj w takiej fajnej, kolorowej alternatywie dla zdrapek i przede wszystkim, moi drodzy, dużo tańszej, bo takie wydrapywanki w Biedronce kosztują 5 zł, chociaż są naprawdę, powiem Wam, trudno dostępne. Dorwałam ostatnie opakowanie, a i Wam postanowiłam zaprezentować, bo tak naprawdę w sumie drapanie takie samo jak zdrapeczek. <laughs> A że ja mam też takie czasem zapędy, wiecie, do kolorowania, czy jakichś takich różnych rzeczy, powiedzmy, artystycznych, chociaż nie zawsze ten mój artyzm jest na tyle piękny, by go podziwiać. <laughs> Ale postanowiłam dla Was też zdrapać właśnie takie wydrapywanki. I słuchajcie, tu mamy 6 arkuszy, takich właśnie oto wydrapywanek. Zaraz zobaczycie, na jakiej zasadzie to wygląda. I tu są właśnie różne wzorki. Do tego mamy właśnie dorzucony taki, jak oni to nazwali, bambusowy rylec. Dobrze, że nie ryjec. <laughs> Ja już Wam powiem, że już się dobrałam wcześniej, tylko nie skończyłam całkiem jednej wydrapywanki. Gdzieś ona tutaj, a tutaj jest. Zaczęłam ją już drapać. Zrobimy sobie wspólnie nową, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Tło też można zdrapywać i nadajemy kolor tutaj kwiatkom. To są wszystkie te wzorki. Nie wiem dokładnie, powiem Wam, czy tam były jeszcze inne jakieś kolory, znaczy w sensie inne wzory, bo tak naprawdę no ja dorwałam ostatnią sztukę tych wydrapywanek, ale tam w ogóle w Biedronce fajne takie porobili właśnie różne i takie połączenie kropeczek, jakby łączyć kropeczki i tworzyć obrazki, albo właśnie te wydrapywanki, czy też kolorowanki, także teraz mają chyba jakiś taki właśnie czas i tydzień na to. Także na początek pokażę Wam, jak to wygląda, później może właśnie samą muzyczką. Jak widzimy, tutaj można fajnie zdrapujemy i pojawia się kolorek. Bardzo fajna rzecz, tak wiecie, do podłubania. W gruncie rzeczy można by było tutaj jechać tak naprawdę o tym grubszą częścią i całkowicie wszystko tutaj zdrapywać ciągiem. Tu Wam tak pokażę, o. No ale po co tak robić, skoro można się też ewentualnie pobawić w to. I właśnie te elementy tutaj wydrapywać stopniowo. Światełko, no tutaj dysponuję tylko takim z lampy, ale myślę, że widać całkiem dobrze. Tutaj o, widzicie, wtedy kolorek już jest bardziej intensywny. Ustawię trochę może inaczej rzut tej lampy, o, żeby tak się nie odbijało. No i takiego ptaszka sobie tutaj fajnie wydrapujemy, nadajemy mu kolorek.
Też fajne, bo to właśnie takie ciekawe, możemy zobaczyć, jakie tam kolory się kryją. Mniej więcej mamy tu zarys, ale jeszcze co ciekawe, pod tymi właśnie polami czarnymi też są różne ukryte kwiatki. Jak widzicie, one nie są już takie gotowe, tylko tutaj odkrywamy, jeszcze Wam pokażę, i tutaj też się kryje pod spodem kwiatek, czyli te czarne tło też można zdrapać. Dobrze, wracamy tu do tej naszej <laughs> kolorowanki, mówię, wydrapywanki. I możemy sobie tutaj tą stroną, możemy tą cieńszą. Bardzo fajna z tym zabawa. No i na zasadzie właśnie takich zdrapeczek. Jak ktoś lubi drapać, to może sobie za piątaka obrazek wydrapać. I tu wszystko tak naprawdę, widzicie, możemy drapać całe tutaj calutkie tło, te czarne tło też zdrapujemy. No mówię, to tak w wolnym czasie sobie przysiąść, można się pobawić z tym. Ja Wam powiem, że ten rylec to sobie przetestuję, jak będzie na zdrapkach się spisywał, chociaż widać, że on już tutaj farbuje od tego lekko, ale można to zeskrobać, to całkowicie nie przeszkadza. I widzicie, tu fajnie takie powstają różne wzory i możemy też odkrywać fajnie, że pod tym czarnym tłem możemy też odkrywać jakieś różne inne obrazki. Tak jak Wam tam pokazywałam wcześniej. Z początku myślałam, że tego czarnego tła się nie drapie, a później jakoś tak przez przypadek gdzieś zdrapałam <laughs> i zobaczyłam, że tam i kwiatki pod spodem są. Także fajne, ciekawe, fajna zabawa z tym jest.
No i tak oto, kochani, mamy gotowy obrazeczek. On już jest wtedy taki gładziutki. I jak widzicie, fajnie właśnie tutaj się utworzył. No i nie było całkiem długo, no ale na pewno jednak jest też sporo z tym zabawy. Mam tu jeszcze pozostałe obrazeczki. A tak odcinek, wiecie, na próbę. No nie wiem, dajcie znać, czy chcecie jeszcze jakiś taki filmik z takich wydrapywanek. No bo jak widzicie, mam tu jeszcze takie papuszki. Tu mam jeszcze motylki, kwiatuszki. Ten napoczęłam, bo chciałam zobaczyć tak z początku, co to jest, ale nie miałam czasu już później dokończać. Tylko właśnie zobaczyłam, że tu się pojawiały kwiatki pod tym czarnym tłem. To też fajnie. No i tu jeszcze takie motylki, także drapanie, o, <laughs> i ptaszki. Drapanie było, a za 5 zł tyle 6 wydrapywanych, to jakby 6 zdrapek za 5 zł. <laughs> Nie no, oczywiście śmieję się, bo wiadomo, no kasiory tutaj się nie da wygrać, no ale jednak drapanko jakieś jest, zabawa też z tym jest. Także jeśli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie jeszcze jakiś taki filmik z takiej właśnie oto serii. A ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia. Buziaczki, pa pa!